Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku, gdzie sobie zrobimy tier listę skrzynek pod inwestycje, czyli coś, co kiedyś robiliśmy. E, Fajny content, trochę to zaktualizujemy i z szybkim wstępem przed tą tier listą zapraszam Was na Piracopica, stronę do wymiany swoich skinów, link zostanie będzie oczywiście w opisie, macie tutaj darmowe dziesięć dolarów wraz z moim kodem ELzard przy wymianie, dodatkowo jakby to było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, ceny charmów, więc wyjmiecie dużo przepięknych crafciorów. Jest tego na stronie od zawalenia, więc polecam sobie tutaj wymieniać swoje skiny. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów i przy doładowaniu tysiąca dolarów, dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolców. Link do strony będzie oczywiście w opisie. Polecam sobie tutaj swoje skiny wymienić zamiast e, sprzedawać na rynku Steam. Dodatkowo to macie jakieś tam misyjki, które możecie robić i doda-, dostawać dodatkowy balans. A my przechodzimy do tier listy skrzynek. Przepraszam Was tutaj za reklamy, jakie są. Dodamy sobie tego Fever Case'a i Gallery Case'a, eee, ale to na koniec. Kiedyś taką tier listę robiliśmy, więc co, zaktualizujemy sobie taką tier listę pod inwestycje. Niektóre skrzynki, o niektórych skrzynkach po prostu nie będę miał zdania typu o tych, więc po prostu damy je na sam dół. To nie dlatego, że ich nie lubię czy coś, ale po prostu o tych czarnych też, to nie będę dawać zda-, zdania i po prostu damy je na sam dół. E, resztę sobie ocenimy jak najbardziej. Zacznijmy może od karnetowych. Na ten moment inwestycje są bardzo drogie i moim zdaniem nie są już takie super opłacalne, ale są gitem, gitem skrzynką, bo będą rosnąć, ale pod względem skrzynek musimy je gdzieś też umieścić, więc ja bym tutaj dał, myślę nad Shatterekiem. On moim zdaniem jest trochę wyżej, bo on jeszcze cena się trzyma trochę niżej od innych skrzynek, ale więc ma większy potencjał do wzrostu, ale damy go na B. E, gdzie jest ostatnia skrzynka karnetowa? Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest? Bo jej nie widzę. Jest. Pyk B. Dobra. Hydra Case też jest bardzo drogą skrzynką. No ponad chyba sto złotych kosztuje, więc myślę, że na, na C go nie dać, ale damy go na B póki co, bo też ma duży potencjał, będzie jeszcze rosnął, tych skrzynek jest już naprawdę, naprawdę bardzo mało. Przepraszam za te reklamy, ale to jest dramat. Eee, skrzynia załamania. A tier moim zdaniem, bo nie wiadomo teraz będzie z pulą dropu. Mógł być nawet w S tierze, ale damy go póki co w A tierze. Eee, Snakebite, jeżeli wypadnie moim zdaniem z puli dropu, wiadomo, sk-, sk-, skiny, tak, skiny, a dobra, no myślę nad S tierem, ale go bym chyba dał na A tier póki co. Więc go póki co A tier. C S dwadzieścia B tier ze względu na moim zdaniem średnie skiny. Eee, ta skrzynka B, A B, hmm, też tak między jakbym mógł to dał. Eee, strefy. Eee, dobra, dajmy na A, dajmy mu szansę na A. Falchion, te kosy, B tier moim zdaniem. Tutaj rzadkie kosy, A tierki, bo S trochę brakuje, cena wysoka. Eee, skrzynia, no już to jest tak droga, e, więc B tier dla mnie. Takie wzrosty ostatnio miała, że to jest bardzo droga skrzynka. Skrzynia odrzutu, tak samo jak skrzynia załamania, A tier tutaj. Horyzontu, A B, mm, tak to jest horyzontu chyba, tak? Dobrze mówię? Chyba tak. A B, A B, A B, dajmy A. Huntsman. C, nawet C bym dał Huntsmanowi. Breakout, B A, bo też fajna kosa jest, tak? Mm, dajmy A, to jest droga skrzynka, ale dajmy A.
Eee, Phoenix B, Vanguard C, jest to moim zdaniem najsłabszy skrzynek, Wildfire niech będzie B. Eee, generalnie te dwie nowe skrzynki, które mamy, moim zdaniem lecą do S, czyli Fever Case, albo nie, Fever Case do S, Gallery do A, ze względu na Fever Case, jakie ma w sobie kosy. Jeżeli chodzi o pryzmaty, to jest A, moim zdaniem są bardzo dobre skrzynki. Eee, cz, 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 horyzont, to jest horyzont, czy już czy to jest rewolwer? To jest rewolwer chyba, tak? Dobrze mówię? Chyba dobrze mówię. Rewolwer ze względu na stare kosy. Mm, kurczę. Rewolwer ze względu na stare kosy mógłby być A, bo jest najtańszy. Dobra, dajmy go A, choć rewolwer ma słabe cz- czerwone skiny, ale ma te stare kosy, jest najtańszy, więc dajmy go A. Tutaj dajmy B. Spektrumy dajmy też B, dobre skrzynki po prostu pod Investa. Eee, stara skrzynka w sumie. Dobra, dajmy B, niech będzie. No gammy nawet A, ale są za drogie na A moim zdaniem. Chociaż potencjał jest duży. Klacz, kurczę. Klacz nie ma jakiegoś dużego potencjału moim zdaniem teraz ze względu... Chociaż ta cena będzie rosnąć, bo ilość się dosyć zmienia. Ale dobra, damy B. Damy B, niech będzie. Eee, Dreams and Nightmares. Dreams and Nightmares. Bardzo fajne skiny. Tylko póki co inaczej. Moim zdaniem to jest skrzynka z dużym potencjałem. Nawet z bardzo dużym potencjałem. Patrząc na kosy. E, ale z drugiej strony jest teraz droga. Więc ciężko mi ją dać na, na A. Dałbym ją na B bardziej. Kurczę, więc B i A też. Dobra, dajmy póki co na B. B. W sumie B. E, I powiem wam, że jeżeli chodzi o dwie skrzynki karnetowe, to Fever Case S, Gallery Case A, ze względu na gorsze kosy. Więc tak bym to jakoś umiejscowił. Może niektóre skrzynki tu poprzesuwał z A do S, ale tak na szybko myślę, że coś takiego. Więc tak to wyglądało, widzu. Strzel pilnie łapeczkę i suba w górę i co? Życzę miłego dzionka, zapraszam was na Pirate Opieka z kodem ELzard. Trzymajcie się, cześć, cześć.